Cześć, jesteśmy uczniami szóstej klasy i chcielibyśmy opowiedzieć Wam trochę o szkole. Spędziliśmy tu już trzy lata, które minęły bardzo szybko, ale intensywnie. Niedługo idziemy już do siódmej klasy, ale na pewno wiele zapamiętamy.
Mamy bardzo małe klasy i dzięki temu znamy się praktycznie wszyscy. Lubimy razem spędzać czas, nie ma między nami dystansu, bo szkoła dba o integrację i dobrą atmosferę. Dzięki temu ciągle nawiązujemy nowe znajomości i jesteśmy otwarci wobec siebie. Poznałam tu wielu przyjaciół, z którymi spędzam czas po szkole.
To teraz czas opowiedzieć Wam nieco o nauce. Nie martwcie się, nauczyciele są wymagający, ale dzięki temu my czujemy się pewnie przed tym, co czeka nas dalej. Kiedy czegoś nie rozumiemy, zawsze możemy zwrócić się o pomoc. Celem naszych pedagogów jest to, żebyśmy mieli przede wszystkim wiedzę, a nie stos piątek i szóstek. Nie ma tu wyścigu za ocenami, lecz współpraca i zrozumienie, a przede wszystkim mnóstwo dobrego humoru. A, i najważniejsze, nie stresujemy się dzwonkami, bo po prostu ich nie ma.
A kiedy lekcje się kończą, możemy rozwijać swoje pasje na kółkach i zajęciach dodatkowych, na przykład teatralnym, historycznym, przyrodniczym, sportowym, tanecznym, chórze i długo jeszcze by wymieniać.
Jak już wspomnieliśmy, niedługo zaczniemy naukę w klasie siódmej, w innym budynku, a więc zwalniamy dla Was to fantastyczne miejsce.
Chcecie zacząć niezwykłą przygodę?
Zapraszamy!
Zapraszamy!